Dzień dobry wszystkim, ja jestem Padre Petro, a to jest kolejny odcinek z gry Assassin's Creed Shadows. I jeżeli wszystko poszło po mojej myśli, a obawiam się, że mogą być z tym drobne problemy, to dzisiaj sprawdzimy sobie jaką zawartość ekskluzywną, znaczy nie wiem czy jest to ekskluzywna, jako jaką zawartość dodatkową yy, można było uświadczyć zakupu, zakupując tę grę w wersji kolekcjonerskiej. Ja przed sobą wprawdzie już mam książeczkę z informacjami na ten temat. Także powinno być łącznie 5 rzeczy, z czego dwa dodatki, ale one dopiero ukażą się później. Jedna w, pod koniec 2025 roku, druga w sumie ciężko powiedzieć. Jest! Odblokowano zawartość bonusową. Pakiet Deluxe dodano do wyposażenia pełną listę... Mm -hmm, mm -hmm. Ok, więc po pierwsze jest to tak zwany Sekiryu Dual Pack, czyli zestaw ubrań dla Naoe oraz dla Yasuke w pewnym konkretnym stylu. Wszystko jest takie czerwone. Teraz pytanie brzmi o właśnie. Smocze oko. Legendarna katana. I czy ona będzie rosła razem... znaczy czy jej siła będzie rosła razem z poziomem mojej postaci? Bawiam się, że nie. Czy to oznacza, że najlepiej było, było wykorzystać ten kod na pod koniec gry? No, mam nadzieję, że nie. Ach, kompletnie nie to chciałem zrobić. Okej. Okay. Mój Kiri, którego na razie nie mogę wyposażyć w sprzęt, ale on też będzie miał z pewnością swoje odzienie. Yy, na moją WP ty... Aha, nie, nie o to chodzi. Po prostu jestem w trakcie wykonywania ataku. Sorry. Okej, okay, czyli na konia mogę zmienić Okej, okay, nie będę już miał konia, będę miał bestię z Sekiryu Czymże jest ta bestia? Ma poroże jak jeleń, pysk trochę jak wilk Trochę jak... E, te wilki z mitologii chińskiej Nie wiem czymkolwiek to jest, wygląda bardzo kozacko na głowę będę miał smoczy kaptur. Jako odzienie lekki pancerz smoczego ryku. I zamiast tego amuletu mogę nosić smoczy ząb. I to jest właśnie komplet mojego odzienia. Oprócz tego Dostałem komplet yy, dekoracji do mojej kryjówki również, również w stylu Sekiryu. Na pewno jest tam jakaś forma zasłonki, jakiś parasol, wszystko ze smoczymi yy, dekoracjami. No, być może uda się dzisiaj to zobaczyć. Ale co ciekawe, co fajne, dostałem 5 punktów mistrzostwa. Także sobie je wykorzystam. I jeszcze do tej pory nie miałem okazji, żeby tego wykorzystać, ale być może jeszcze taka okazja nastanie. O, to wymagało dwóch punktów. Ok? Katana. narzędzia i shinobi. ok wygląda to całkiem przyzwoicie Moja katana jest dziwna, jest opleciona jakąś dziwną czerwoną energią, bo to nie jest, jest żaden rodzaj wstążki jak na początku mi się wydawało. moja kryjówka którą. Dopiero co wykupiłem w poprzednim odcinku. Mam no, dostęp do magazynu do zleceń. Nie wiem, czy jest w ogóle jakiś sens deponowania zbrojenia czy... Pancerza, ale no zróbmy to, bo czemu by nie? Czy jest jeszcze coś, co mogę tu zrobić? Uzupełnię zapasy, na żywnościowa. Okej, potem sobie przyjdziemy tutaj jeszcze po zlecenie, Dlaczego Kenjo そういうのは職人に聞いてくれ。鉄砲はあるか。あ、はあ、猫も釈子も鉄砲鉄砲だが、やっぱり刀が一番さ。どうだい、見てかないかい。それはマニオトよ Okej, okay, to teraz mnie wyprowadzili z błędu, bo ja byłem przekonany, że te, bo to są te metalowe kapelusze, no i w razie chyba nie są metalowe, po prostu tak z kontekstu wywnioskowałem, te kapelusze specyficzne na głowie, no ciężko żeby kapelusz nosić gdzieś indziej. Tymczasem okazuje się, że jest to rodzaj broni palnej. Ok, w zasadzie wychodzę z obszaru poszukiwań tego sprzedawcy. Nie ja wiem się gdzie mnie to podsadzi. To może można herbatki się napić. Ale lewa, ja machinai nashi. najważniejsze. Ucino na to, mi najkaj. Ale nie, jedną wizerunek. Tu już prawie wychodzę z obszaru wykonywania zadania, więc muszę zawęzić pole poszukiwania tego różnika. ニの書状がありゃ出世は間違いなしじゃ今井宗久とお近づきになって社会にも招かれるかもしれんぞたわけ宗久の息子はわしを知っとる突如書状が信長様から届き以前の南蛮人に銀の延べ棒30本織田軍に種ヶ島一識のご用意を申しつかったなどと言うても信じまい。大丈夫じゃこの偽の印、信長様とで気づかんべきじゃぞ いサカイとはいえ怪しいアキナイの匂いがするこの嘘が知れたらわしはアキナイから締め出される偽物作りでデニオムダニサナ何者だもしや今マイケの方かアホぬかせ兄者がジャナワメクきつけてそこらのコソドラが寄ってきたんじゃこのサカイの商人で今マイと関わりないものなどおるはずなかろう お前は、はの人間とは思んかかか今けと関あるののののは、ののだけとははだ限らんじゃろでは誰に聞いててきたのか言うてみろ。の息子か娘うう、uh huh. uh huh. フィザクエナドウェリーカファご子供に話を聞いてなそうくは危険なおなごを使うと聞いたことがあるおいおいただでやってたまるかいいか欲しいなら銭をもらう500もんじゃ私の辛抱を試しておるようだがもう待てメイドのみやげに殺しに生きる忍びの技を味わって

Jest w zachodnim Setsu i południowo-zachodnim Sakai. Jeżeli południowo-zachodnie z Sakai, to byłeś się musiał być gdzieś tu. zachodnie secu no dobra czas poszukać Teraz jestem w stanie walczyć z tymi cymbałami. Mm. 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 Mm.

Aż ten zrobi kolejny obchód. 何が起きてんだ出た <laughs> dodawać mi wszystkie skarby Okej, okay, czyli tego jednego skarbu nie wezmę. Bo potrzebuję do tego zwiadowców. Ale poza tym idziemy chyba wszystko. Także dziękuję, dobranoc. Jest w zachodnim Setsu. Jest w południowo-zachodnim Sakai.

失礼捕まつりました私は商きいをしておるもので坂井のことなら何でも知っておられる早急様にぜひお目通りをとそれはそれはご丁寧にですが訪れるすべての商キンと会ういとまもなくもちろん無駄手間にはいたしません取引のご相談をしたくここに社長を。それでは 以前に白金であれば父上の蓄えが役立てるやもしれぬなそして種ヶ島の注文もあるとこれは信長様の意。我が父が上様の茶事を任されておると知ってて参ったというのか大噂は鉄砲の調達も任されておると知りながら父に会おうとはよほどの世間知らずかずうずしいのか 社会で一が好げるのに、は大胆さが必要かと競い合うより共なのに、ファイトが好きなのに、ファイがのに、がなのトのに、ファがなのに、ファがのに、ファイトが好きなのに、ファなのに、ファイトが好きなのに、のに、フなのに、のファト わしはそうくん。よく堺に参られた。ここでは対価なしに得られるものは何もない。この助言のほかにはな町に商いのようがある。どうじゃ歩きながら互いの話でもせんか。ご高名なのですね。今池は知られておるからな。堺の茶人は皆敬われておるのですかごくわずかなものはな。 だが父は中でも格上、当人もそれを誇らしげに語るだろう。そう君様のお見立ては認めておるとも、賢く、したたかなものにしかあの地位は得られない。いずれ家業を継ぐまでに、わしにもその豪胆さが備わるとよいのだが、家業といえば、わしには片付けねばならぬサジがあってな。翔太 全員の菓子が残っておるが父の宗教が立腹しておるぞ。儲けが少なく、また数日のうちには。信長様がお越しになるやもしれぬ。上様も可用な話には憤慨なさろう。いえ、明日までには。宗君様とお父上は、信長様とご面識が父は信長様の茶坊主をしておる。父の富と権威の大半は上様のおかげで手にしたもの。 そのお返しにこの境で信長様をお支えしておるのだ信長様ほどの武士が茶の文化をたしなまれるとはそれどころか礼式をとても重んじておられる戦場の内外で金閣をお示しになりたいのだろうですが暴君と呼ぶ者も怖高に言うでない確かにどうこうしておるとか大胆不敵だと耳にするが いさかいの耐えぬ地を上様のようにまとめた方はおらん立派なお方だっと類れなる才覚をお持ちだこの不穏な世で信長様が牽制を振るわれる限り今池も栄えることができるのだあの言葉お分かりですか南番の言葉は少しならば昨今は町で耳にすることも増え不安に感じておる者も,もおる攻めいられると 位置を乗っ取られると南蛮バンは我らが取り仕切らそれがわしの大島のことだろうさあ座れ商い <laughs> の用があったのでは堺での取引は酒を組み交わしてやるものなのだ。 それより茶会に招いていただけませんか多くの機会が得られるとか父が茶を振る舞う相手は権威ある方々ばかりお主をもてなす理由があるとでも今池にお認めいただいたとなればより大きな商いができるようになり互いに利となりましょうお主の言う通りだ 酒カで生き残りのし上がるには、まさにそうした厚かましさがものを言う。では、わしから父に話を通してやろう。うまくいくと良いな。もう一つ、お願いしたきことが鉄砲の売り買いなら、酒カが一番とか。かそうした飽きないをするお方特にお子ごがおれば、お会いしたいのです。鉄砲の商きないに興味のあるお子ご 父がそれになんと申すか見てみるというのも一興かも。よし、では聞いてやろう。茶の作法を身につけておけ。それと茶会にふさわしき着物も小袖で良いぞ。もちろん、これは食べような着物ですので。よし、茶会までまだ間がある。支度ができたら今井の屋敷に来い。 Zbroja wcale nie ukazuje jej, nie ukazuje jej, jako shinobi. Okej, okay. w takim razie za sukces. Fajnie, że byliście ze mną po raz kolejny. dacie znać, jak wam się podoba przebieg historii Naoe, jak na ten moment. I zostawcie może jakiś inny komentarz, subskrypcję, lajka, cokolwiek. Będę wam za to bardzo wdzięczny, bo dzięki takim czynnościom Jestem w stanie złapać lepsze zasięgi i dotrzeć do większego grona odbiorców. Do usłyszenia już za tydzień w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Shadows. Cześć!